Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj postanowiłam przyjść do Was z takim tematem bardzo luźnym, takim tematem bardzo pogadankowym. A mianowicie, słuchajcie, ostatnio zastanawiając się nad tym, jakie marki przestałam kupować albo jakich marek generalnie nie testuję i nie kupuję, ponieważ nie znalazłam u tych marek propozycji dla siebie, stwierdziłam, że być może będzie to fajny materiał na film i być może da Wam również pole do wypowiedzenia się, z jakimi markami Wy zerwaliście stosunki po latach, bo na przykład nie zauważacie już korzystnej relacji jakości do ceny, albo które marki omijacie, bo nigdy tak naprawdę nie miały propozycji skierowanych stricte do Was. A zatem, jeśli macie jakieś takie przemyślenia, swoje typy marek, które z jakichś tam względów omijacie, to dajcie znać w komentarzu, a dzisiaj ja bym chciała Wam powiedzieć o tych markach, które albo zaprzestałam kupować, bo bardzo się pogorszył właśnie stosunek i relacja jakości do ceny, albo o tych markach, które jakoś tak nigdy swoimi perfumami mnie na tyle nie przekonały, żeby przyglądać się im bliżej w perfumeriach. I słuchajcie, muszę zacząć od marki, która w moim osobistym rankingu jest marką, którą niezwykle, ale to słuchajcie, niezwykle lubię. I dlatego jest mi ogromnie żal, że marka ta tak podupadła jakościowo, jeśli chodzi o parametry swoich perfum. I o jaką markę chodzi? Chodzi, słuchajcie, o markę Dior. I powiem Wam tak, ja generalnie bardzo cenię sobie stare wypusty tej marki. Bardzo lubię całą linię Poison z jej wszystkimi tak naprawdę flankerami. Bardzo lubię, jak wiecie, J'adore w edycji wody toaletowej. I muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o współczesne wersje tych wszystkich zapachów, to one tak po prostu totalnie podupadły na parametrach, że gdyby teraz mi się skończył mój własny flakon Pure Poison, to naprawdę tylko i wyłącznie szukałabym starszych egzemplarzy, a nie kupowała jakiegoś nowego rocznika produkcji z perfumerii i jako po prostu nowej zafoliowanej butelki. Parametry większości perfum Diora są niestety w tym momencie tragiczne. Mam wrażenie, że to się zaczęło tak mniej więcej od czasu Miss Dior Rose and Roses, która, słuchajcie, mimo że jest zapachem bardzo ładnym, to parametry ma niestety tragiczne, bo parametry tego zapachu, przynajmniej trwałość na mojej skórze, to było mniej więcej 2 godziny. To samo było z Joyem, z klasycznym Joyem, który wyszedł jako pierwszy, nie mówię o edycji Intense, że parametry też miał po prostu tragiczne. 3 godziny i tyle. I słuchajcie, zauważam, że również nowe roczniki ich klasyków to jest jakiś, no po prostu śmiech na sali, jeśli chodzi o trwałość. Więc myślę, że kiedy pokończą mi się moje butelki ulubieńców od Diora, to raczej będę szukała starszych roczników, aniżeli kupowała nową butelkę z perfumerii, bo po prostu będzie mi żal pieniędzy przy takiej niestety relacji jakości, trwałości, parametrów do ceny. Już nie mówię, słuchajcie, o Zapachu Rose Essence, który wyszedł jako limitowanka, nie chcę skłamać, ale rok albo półtora roku temu, który kosztował w okolicach 1000 zł. Słuchajcie, ja kupiłam malutką odlewkę tego zapachu przy okazji jakiejś rozbiórki i to także były perfumy, które pachniały godzinę do dwóch, to był absolutny maks. Przy takiej, słuchajcie, cenie, no to było coś strasznego. Okej, ja wiem, że użyto w tym zapachu takiego sezonowego ekstraktu, który jest po prostu nie do powtórzenia i nie do osiągnięcia, dlatego te perfumy były po pierwsze drogie, po drugie bardzo mocno limitowane, ale słuchajcie, cena 1000 zł za trwałość zapachu godzinę do dwóch maksymalnie. Nawet przy jego niezaprzeczalnym pięknie, bo nie mówię, były to naprawdę bardzo ładne perfumy. No dla mnie, słuchajcie, to tak troszeczkę jest niepoważne, gdybym miała być szczera, więc Diorowi niestety ostatnio daje bardzo dużą krechę, mam nadzieję, że to się zmieni. Jak w końcu Kurkdjian wyda coś już pod swoim nazwiskiem, ale póki co niestety jestem wobec Diora na duże nie. Drugą marką, która bardzo wiele straciła w moich oczach i powiem szczerze, że od jakiegoś czasu po prostu nie kupuję jej kompozycji, bo ceny nie spadają, a jakość niestety bardzo spada. Właśnie spadają parametry. To niestety marka Chanel. I powiem Wam, że ostatnio z ciekawości powąchałam współczesną wersję Coco Noir, tester z perfumerii i słuchajcie, te perfumy pachną godzinę. To jest po prostu coś niewiarygodnego, że perfumy za około 700 zł w perfumerii sieciowej pachną po prostu godzinę. Więc jeśli chodzi o mnie, to po prostu nie, wielkie nie. Na pewno, powiem Wam, nie kupię nic od marki Chanel w jej cenie rynkowej, chyba że jakieś perfumy używane z drugiej ręki, to ok, ale zaprzestałam kupowania perfum tej marki i na pewno nie będę, podobnie jak w przypadku Diora, polować na jakieś nowe butelki zapachów, które mi się pokończą. Raczej będę próbowała kupić butelki ze starszych roczników z drugiej ręki. Kolejną marką, którą uważam tak naprawdę za markę niewspółmiernie jakościową do ceny, jest marka Jo Malone i przy całej mojej sympatii do ich perfum, do ich zapachów, no to słuchajcie, po prostu nie. Ja moją butelkę Wood Sage and Sea Salt, bo jak dobrze wiecie, ja ten zapach uwielbiam, kupiłam od konsultantki z Douglasa, więc ona na szczęście nie kosztowała mnie jakichś bajońskich pieniędzy i bajońskiej sumy, ale gdybym miała kupować tę butelkę w cenie rynkowej, to bym sobie po prostu darowała, bo uważam, że jakość jest totalnie niewspółmierna do ceny tych perfum. Słuchajcie, trwałość tego zapachu to godzina do dwóch maksymalnie. Ja mam świeżą wersję, więc już po wszelkich reformulacjach. I słuchajcie, gdybym miała za te perfumy zapłacić 450 zł, bo mniej więcej tyle kosztują w jakiejkolwiek perfumerii online, no to bym sobie je chyba po prostu darowała.
Kolejną marką, która według mnie ma kompletnie niewspółmierne, po prostu odklejone ceny w stosunku do parametrów perfum, jakie oferuje, to marka Tom Ford. I słuchajcie, ja tutaj nie mówię o linii mainstreamowej. Ja mówię tutaj głównie o kompozycjach butikowych, które są pioruńsko trwałe, które kosztują w okolicach 1700 zł albo i więcej, a generalnie w większości tych kompozycji, nie mówię o wszystkich, parametry po prostu wołają o pomstę do nieba. Słuchajcie, zapachy niewątpliwie są dobre. Są dobre jakościowo, są dobrze skomponowane, są bardzo często mega kreatywne. I rzeczywiście, jeśli chodzi o serce włożone w tworzenie tych zapachów, to czuje się tam kawał wyobraźni, kawał inwencji, kawał serca. Ale słuchajcie, czy chcemy płacić za butelkę perfum 1700 zł tylko po to, żeby się cieszyć tym zapachem 3 godziny? No nie wiem, chyba że komuś zbywa pieniędzy i jemu to nie przeszkadza, ale mnie na przykład, słuchajcie, kompletnie nie interesuje taki stosunek jakości do ceny i mimo że markę tę cenię ze względu właśnie na kreatywne, dobre i naprawdę bardzo jakościowe kompozycje, no to niestety tym parametrom za tą cenę mówię ogromne nie. I kolejną marką, którą myślę wkrótce przestanę kupować, bo już nie widzę tak naprawdę niczego dla siebie, co ta marka ostatnio wypuszcza na rynek, to marka niestety Mugler. I słuchajcie, ja do tej pory uważam, że jest to moja ulubiona marka, marka, którą najbardziej cenię, jeśli chodzi o marki mainstreamowe, ale ostatnie tak naprawdę kompozycje i premiery tej firmy pokazują, że ona bardzo spadła, jeśli chodzi o kreatywność kompozycji, jeśli chodzi o jakieś takie wysokie loty, które zawsze sobą reprezentowała. Słuchajcie, kiedyś perfumy marki Mugler rozpoznawało się bez problemu. Były to kompozycje wysoce kreatywne, odrealnione, odstrzelone. Były to po prostu perfumy, które zawsze budziły pytania, co to jest za zapach. Dlatego, że perfumy te były po prostu nieprzeciętne, po prostu inne, po prostu futurystyczne. Natomiast to, co ostatnio tak naprawdę wydaje na rynek marka Mugler, to słuchajcie, jest schlebianie masowym gustom, totalny mainstream, totalny brak wyobraźni. Okej, te perfumy są ładne, ja im nie mam pod tym względem nic do zarzucenia, bo to są zapachy bardzo ładne, naprawdę. Tylko słuchajcie, fan marki wieloletni, jakim jestem ja, który się przyzwyczaił jednak do tego, że jest to marka zapachów bardzo kreatywnych i bardzo jakościowych, jak na perfumy mainstreamowe, czymś takim niestety po prostu nie jestem usatysfakcjonowana. Więc cała seria Goddess, czy Angel Elixir, który wyszedł ostatnio, to moim zdaniem, słuchajcie, jest jakieś wielkie nieporozumienie, jeśli chodzi o markę Mugler i wizerunek tak naprawdę tej marki. Choć, tak jak mówię, są to zapachy bardzo przyjemne i na pewno zapachom samym sobie nie mam nic do zarzucenia, poza tym, że firma zdeptała całe ogromne dziedzictwo, jakie w niej budował przez lata Thierry Mugler.
I słuchajcie, od takich marek, które przestałam kupować, ponieważ zauważyłam pogarszającą się relację jakości co do ceny, przejdę do takich marek, którym, powiem szczerze, nigdy nie poświęcałam uwagi, ponieważ sądzę, że te marki po prostu w większości nie mają mi nic osobiście jako klientowi do zaoferowania, ponieważ kompletnie odbiegają od mojego gustu. I pierwszą z takich marek jest marka Hugo Boss. I słuchajcie, poza Deep Red, i to Deep Red w bardzo starej wersji, tak naprawdę wśród perfum marki Hugo Boss nie znalazłam tak naprawdę nic dla siebie. Okej, to bardzo często są zapachy fajne, przyjemne, kobiece, dobrze noszące się, ale zapachy jednak, które w żaden sposób nie chwyciły mnie na dłużej, przynajmniej za serce. Więc oczywiście od czasu do czasu coś tam przetestuję z ciekawości, ale nigdy tak naprawdę nie stoję długo przy półce z perfumami tej marki, ponieważ moje dotychczasowe doświadczenie pokazuje, że bardzo mało zapachów od tej firmy kiedykolwiek trafiło w moje serce, właśnie poza tym kompletnym starociem, czyli Deep Red, ale koniecznie w jego bardzo, ale to bardzo starej formule. Kolejną marką, która tak naprawdę nigdy nie zagarnęła i nie złowiła mojego serca, jest marka Davidoff. I słuchajcie, ja bardzo lubię męskie perfumy od tej marki. I tutaj wzięłam akurat perfumy mojej drugiej połówki, właśnie Davidoff, żeby pokazać, że jeśli chodzi o perfumy męskie, to one są naprawdę fajne, bardzo mi się podobają. Ja zresztą zawsze gdzieś tam w prezencie mojej drugiej połowie kupuję Davidoffa. Bardzo mi się podobał zapach Silver Shadow. Uwielbiałam ten zapach na nim od marki Davidoff, ale on chyba od dawien dawna jest wycofany, bo w ogóle ostatnio nie mogę na niego trafić. Zdecydowanie to był taki zapach klasyczny, fajny, bardzo męski, ale orzeźwiający na okresy wiosny oraz lata. Teraz kupiłam mojej drugiej połowie The Game i ten zapach też jest taki właśnie wiosenno-letni, bardzo ładnie się na nim układa, jest taki też bardzo męski i klasyczny. Ale słuchajcie, jeśli chodzi o markę Davidoff i perfumy dla kobiet, to nigdy nic tak naprawdę nie złowiło mojego serca na tyle, aby na dłużej zostać w mojej kolekcji. Oczywiście wiele kompozycji marki Davidoff jest bardzo przyjemnych. Na przykład Davidoff Cool Water Sea Rose to są przepiękne perfumy piwoniowo-różane, ale też perfumy nie na tyle zachwycające mnie, że zostawiłam je w mojej kolekcji. Fajne były od Davidoffa perfumy Cool Water Game, które zostały już jakieś chyba 10 lat temu wycofane. I to były też super perfumy i też je wiele, wiele lat nosiłam. Ale słuchajcie, poza tymi drobnymi wyjątkami, tak naprawdę u Davidoffa nie znajduję za bardzo niczego dla siebie. To też dlatego nigdy to nie jest mój pierwszy wybór, jak wchodzę do perfumerii, żeby coś przetestować. I do półki z Davidowem raczej podchodzę gdzieś tam w wolnej chwili, jak mam jeszcze czas, a nie jako do półki pierwszej, żeby przetestować właśnie zapachy tej marki.
Kolejną marką, która też, powiem szczerze, nie wywarła jakiegoś solidnego wpływu na moje życie perfumoholika i powiem szczerze, również nie miałam w toku tak naprawdę mojego kolekcjonowania, zbieractwa i tak dalej, żadnego tak naprawdę, żadnej presji, żeby mieć jakieś perfumy od tej marki, jest marka Bulgari. Bardzo lubiłam rzeczywiście tę serię Jasmine Noir i tutaj muszę powiedzieć, że właściwie każdy zapach z tej serii w jakiś tam sposób mnie ujął. Natomiast czy pozostałe zapachy robiły na mnie takie wrażenie, żebym je chciała za wszelką cenę posiadać? Nie powiedziałabym. Chociaż muszę szczerze powiedzieć, że marka ma zapachy bardzo ładne. I tutaj jak najbardziej Wam polecam, nie odradzam, bo wiele perfum, zwłaszcza z serii Splendida, to są bardzo ładne zapachy, które na pewno przypadną wielu osobom do gustu, więc absolutnie nie byłabym po prostu uczciwa, gdybym Wam powiedziała, że te perfumy są złe, bo nie są złe. Niemniej jednak jakoś to nigdy, powiem szczerze, nie był osobniczo mój zapachowy feeling, więc nigdy jakoś tak perfum od tej marki nie czułam, aczkolwiek nie odradzam, bo tak jak mówię, marka ma wiele dobrych zapachów i oczywiście jak będziecie w perfumerii, bardzo Was zachęcam do tego, żebyście je powąchali. I słuchajcie, teraz, że tak powiem, po depresie notatnikiem, już nie flakonami, bo teraz marki, o których będę mówiła, nie są reprezentowane kompletnie w mojej kolekcji, więc nie pokażę Wam tutaj żadnych flakonów jako przykładów, więc tylko i wyłącznie będę Wam czytać z kartki, czego nigdy nie miałam w swojej kolekcji, czego nie wąchałam, co nigdy mnie nie ujęło za serce. A więc taką marką zdecydowanie była marka Lacoste. Słuchajcie, ja nie wiem, na cokolwiek od tej marki bym nie trafiła, czy w postaci gratisowej próbki do zamówienia, czy w postaci butelki, którą gdzieś tam koleżanka miała w torebce i dawała mi do przetestowania. Powiem Wam, że nic od Lacoste nie zrobiło na mnie niestety wrażenia, więc ta marka, jeśli chodzi o mnie, nie, absolutnie nie. Kiedyś dostałam nawet jakieś perfumy Lacoste w prezencie i to też nie był kompletnie mój feeling, więc tutaj muszę powiedzieć, że nigdy tak naprawdę poza tym jednym flakonem, który dostałam w prezencie, nie miałam nic tak naprawdę od tej marki. I kolejną marką jest marka Salvatore Ferragamo. I powiem Wam, że wiele zapachów tej marki wąchałam na kimś. Wiele moich koleżanek używa perfum tej marki, na przykład Incanto. I okej, na nich te perfumy mi się podobają, natomiast jakoś na mnie osobniczo nigdy zapachy marki Salvatore Ferragamo dobrze nie pachniały. Amo było super zapachem i Amo miałam przez dłuższy czas w swojej kolekcji. Rzeczywiście przepiękny taki dość mocno kwiatowy i pomarańczowy zapach, ale poza Amo tak naprawdę wszystko to, co testowałam bądź gdzieś tam dostawałam w postaci próbek, nie zrobiło, powiem szczerze, na mnie większego wrażenia.
I kolejną marką, którą sobie tutaj wypisałam, od której obecnie nie mam żadnego flakonu, jest marka Nina Ricci. I powiem Wam, że też jakoś nigdy nie gonię w perfumerii do wąchania jakiejkolwiek nowości od tej marki. Bardzo rzadko tak naprawdę coś od tej marki było w stanie chwycić moje serce na dłużej. Jedyne perfumy, słuchajcie, które naprawdę zrobiły na mnie wrażenie, to było Ricci Ricci, bo one były takie chłodne, niedostępne, bardzo mocno paczulowe. I to był zapach z taką zjadliwą, bardzo ciekawą paczulą, który rzeczywiście dość mocno zawładnął przez jakiś czas moim nosem. Ale poza Ricci Ricci tak naprawdę chyba nigdy i żadne perfumy marki Nina Ricci nie zrobiły na mnie jakiegoś większego wrażenia, więc absolutnie na mojej liście jako kolejna pozycja ląduje marka Nina Ricci. Kolejną marką, która nie jest kompletnie reprezentowana w mojej kolekcji, to jest marka Balenciaga. I powiem Wam szczerze, że to jest marka, w której jest kilka bardzo fajnych zapachów. Nie mówię, że nie. Niemniej jednak to nie są zapachy, które byłyby zbieżne z moim gustem. Nie są to zapachy w moim typie, nie są to zapachy, w których czułam się dobrze. Miałam w swojej kolekcji Balenciaga Paris, czyli taki bardzo ładny, bardzo klasyczny zapach takiego lekko skórzastego fiołka. I to były perfumy bardzo ładne i bardzo klasyczne, choć powiem, nie dla mnie, niedopasowane zupełnie tak naprawdę do mojego gustu. Pięknymi perfumami od marki Balenciaga było też właśnie z tej linii Paris Balenciaga L'Essence i to był zapach sztos. Jak ja bym go znalazła w dobrej cenie, to chętnie ten zapach, jeśli chodzi o markę Balenciaga, włączyłabym do kolekcji. Ale słuchajcie, poza tak naprawdę tymi dwoma kompozycjami, żadna kompozycja inna od tej marki nie zrobiła na mnie większego wrażenia. Więc jeśli chodzi o Balenciagę, też powiem szczerze, nie poluję na jej premiery, nie bardzo podchodzę do półki w perfumerii, żeby przetestować perfumy tej marki, więc dla mnie jakby Balenciaga jest gdzieś bardzo, bardzo daleko z tyłu, jeśli chodzi o moje zainteresowania perfumowe. Kolejną marką, która powiem szczerze, nigdy mnie nie zauroczyła, żaden zapach tej marki nigdy nie trafił w mój gust ani w moje serce, jest marka Lanvin. I słuchajcie, kiedyś jak byłam młodą kobietą, nosiłam perfumy tej marki Jeanne i one nawet mnie jako młodej dziewczynie bez wyrobionego gustu, powiem szczerze, tak średnio się podobały. Bardzo często też spotykam otwarte testery w Rossmannie, tudzież w innej perfumerii perfum tej marki i też powiem szczerze, żadne perfumy, które testowałam, nie zrobiły na mnie takiego wrażenia, a żebym chciała się nad tą marką pochylić. Nawet osławiony Oxygen, którego miałam, powiem szczerze, w swojej kolekcji i puściłam dalej w świat, bo choć perfumy fajne, ciekawe, takie mleczne, lekko pieprzne, to powiem szczerze, dla mnie za mało tam się działo, żebym chciała te perfumy w kolekcji zostawić. Więc jeśli chodzi o kolejną markę, którą często omijam, jest to marka Lanvin.
I ostatnią marką w moim dzisiejszym zestawieniu spośród marek, z którymi bardzo mało się kumpluję, jest marka Versace. I poza jednym, jedynym Crystal Noir, który mam od tej marki, tak naprawdę, słuchajcie, zapachy tej marki jakoś nigdy nie ujmowały mnie za serce. Cała ta seria diamentów, kryształów, czyli Bright Crystal, Yellow Diamond i tak dalej, to jest kompletnie seria nie dla mnie. Podobnie inne tak naprawdę serie, na przykład cała seria Dylanowa, Dylan Blue, Dylan Turkusowy i tak dalej. Też powiem Wam, że w ogóle nie chwyciły mojego serca. Jeśli chodzi o Versense, to miałam przez chwilę w swojej kolekcji, ale na mnie to były perfumy, które kompletnie się mnie nie trzymały. I choć kompozycja była zgoła ładna, drzewna, lekko cytrusowa, świetna na wiosnę i lato, to niestety, słuchajcie, trwałość i projekcja była na mnie po prostu żadna, więc po prostu zajmowało mi miejsce tak naprawdę na półce, na inne perfumy, które zdecydowanie lubię bardziej i zdecydowanie bardziej na sobie czuję. Więc podsumowując, jeśli chodzi o markę Versace, to powiem szczerze, że też jakoś nie gonię za ich premierami, też jakoś nie uważam, że jestem dziewczyną Versace. Więc to jest ostatnia i kończąca dzisiejszy film marka perfum, którą raczej omijam. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o mój dzisiejszy film o markach, które przestałam kupować, tudzież o markach, którymi tak naprawdę nigdy programowo za bardzo się nie interesowałam. Tak jak Was prosiłam na początku filmu, dajcie znać, które Wy marki omijacie albo które przestaliście kupować. Jestem bardzo ciekawa Waszych wyborów. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!